Hej, siemanko, z tej strony Fanboy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na naszym kanale i oczywiście jest to kolejny materiał y, z gry Watch Dogs. Tym razem zajmiemy się y, paroma minigierkami, które są dostępne w grze. Zobaczcie, y, co można porobić w grze oprócz, oprócz misji fabularnych. Moim zdaniem te minigierki to jest taka, taka jakby fajna odskocznia od fabuły. Zajmiemy się pierwszą minigierką, którą jest gra, w której strzelamy w cyfrowym świecie do obcych. Takie fajne, fajne, fajne są te gry, ponieważ odnosimy się jakby do czasów Pegasusa, w takim, w takim starszym wydaniu są wykonane. N V Z N, dziwna nazwa, ale, ale, ale bardzo fajna. Fajna gra. Strzelamy do obcych po prostu. Zmienia się teraz taki świat. Yy, znaczy świat. Ma taką jakby cyfrową broń, takie są dźwięki jakby z Pegasusa. Odgłosy takie <laughs> strzelania, te cyferki kojarzą się właśnie z Pegasusem, z tymi czasami Pegasusa. No i to o, o co chodzi w tej grze? Mamy jakieś tam porty, z których wylatują y, obcy, do których musimy strzelać. No, za, za to mamy oczywiście punkty. Tu podnosimy sobie jakąś broń, która właśnie jest, wypada z tych, z tych obcych. A chodź tu, skubańcu. Trzeba ustrzelić wszystkich, wszystkich obcych z danego portu i właśnie teraz mamy ukończone zadanie, falę jedną. Yy, to są właśnie fale, jedna, druga, trzecia, czwarta, za piątą chyba jest bodajże bonus. Czy między czwartą a piątą jest bonus, już, już nie kojarzę. No zaraz za chwilę sprawdzimy. Po, spróbujemy dojść do tej czwartej czy tam piątej fali, do tego bonusu. Właśnie podnieśliśmy tą broń lepszą, trochę le-, mamy szybsze, mamy szybsze strzały, możemy sobie szybciej poradzić z tymi naszymi yy, kosmitami wylatującymi z tych, tych, z tych, nie wiem, czy to jest teleport, port, no jakoś tak, można, można, można przyjmijmy, że to jest port, z którego ufolutki sobie wylatują. Oczywiście przechodnie sobie stoją i <laughs> niby nic nie widzą, co się dzieje. Jakby nie zwracają na nas w ogóle uwagi, jesteśmy jakby w oddzielnym, jakby <laughs> równoległym świecie. Fala numer trzy. Chodź tu, chodź tu, jest, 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 jest. Jeżeli te stworki, a zapomniałem wspomnieć, jeżeli te stworki, tak ci, ci kosmici <laughs> będą sobie latać i nie będziemy mogli ich ustrzelić przez dłuższy czas, to one, o, one będą, tak jakby to powiedzieć, wzrastać, będą coraz większe. No i oczywiście cięż, cięższe do, do zabicia, bo trzeba będzie w nich więcej, więcej tych naboi władować. No, kolejne zadanko ukończone, fala numer trzy, teraz będzie chyba czwarte, czwarta fala chyba, albo bonus. Jest fala czwarta. No i tak biegamy, biegamy w końcu, z, z, e, czekamy, czekając na kolejną falę.
O, widzicie, teraz wyszedł od razu jakiś większy z tego teleportu. Im dalsza fala, tym będzie coraz ciężej. Oczywiście też będziemy mieli, y, trochę lepsze bronie będą nam dropić y, w tym, w tym wyzwaniu, które będziemy mogli sobie podnosić, które mają większy zasięg, mają większe, większe pole, pole rażenia, zadają więcej obrażeń. No i tym samym fala czwarta zakończona. No a teraz właśnie jest bonus. Między czwartą a piątą falą jest bonus pierwszy. Oczywiście nie, nie będziemy gra-, grali tego niż do piątej fali, bo pokażę wam dalsze, dalsze minigierki, które, które znajdziecie w tej grze. No to jest tych, wiadomo, więcej teleportów w tym bonusie. Mamy silniejszą broń, tak jakby shotgun cyfrowy. Trzeba skubańców trochę poganiać, bo są w różnych, w różnych punktach rozsiane te potworki. Mnie akurat, jak już wcześniej wspomniałem, te minigry się bardzo podobają, bo są w takich, w takim, większość z nich jest w takim klimacie właśnie takie retro. Co mnie właśnie, mnie jako starszego gracza urzeka. Takie smaczki w takich grach. Jest piąty, ale już przejdziemy dalej do kolejnej minigry, którą jest poker. No, to nie jest może gra w klimatach retro, ale, ale jest taka fajna ciekawostka. Oczywiście poker jest w takich miejscówkach podziemnych, bo wiadomo, nielegalne.
Ah, fresh meat.
To oczywiście wchodzimy do gry, żeby wejść do gry dziesięć tysięcy potrzebujemy włożyć, żebyśmy mogli zagrać. No ja jakieś, ja wybitnym pokerzystą nie jestem, dlatego tylko pokażę wam, jak tu się gracze zachowują, co można, co można zobaczyć.
Forget about it.
Shiftem pod, po, podglądamy sobie sytuację na stole, spacją możemy sobie pominąć, tak jak widzicie na ekranie.
That's more like it.
No oczywiście możemy się rozglądać podczas gry, podczas gry myszką. No właśnie sobie podejrzymy, co tam, jak sytuacja na stole wygląda. Ja tam sobie obstawię. Tak na chybił trafię, no mówię, no nie, nie jestem pokerzystą.
I'm out.
Kompletnie się na tej grze nie znam.
And, uh,
No oczywiście gracze pauzują, sprawdzają i tak dalej. No w sumie można się wciągnąć. Podejrzewam, że nie jeden gracz yy, wsiadając przy tej minigrze <laughs> spędzi więcej godzin przy niej, niżeli w trybie fabularnym.
uh, I guess I'll check.
To nie jedyna, to, to nie jedyna gra hazardowa w tej, w tej, w tej grze, w sensie nie jedyna minigra o tematyce hazardowej, którą możemy spotkać w grze i która, i która, tak jak wcześniej wspomniałem, może zabrać nam sporo czasu.
Ah, fuck it. I fold.
Kolejną grą, którą chciałem wam pokazać, minigrą, jest yy, <laughs> gra w kubki. Tak, dobrze słyszycie, gra w kubki. Podchodzimy do gościa, który ma kubeczki.
Come on, make a bet.
No i oczywiście ma kuleczkę, tak? I kulkę będzie chował. I musimy znaleźć, w którym kubku po jego, po jego, po, yy, po jego trikach, w którym kubku znajduje się kulka.
Ball, cup. Just try and keep up.
No oczywiście, jeśli trafimy, no to wygrywamy kaskę i z, z, kolejny, z kolejnym levelem mamy coraz więcej pieniędzy.
Did I lose you? <laughs>
No gdzie ty to ukryłeś? Bo w tym w prawym, nie?
It's here.
No właśnie, tutaj jest, kolego.
Oh, come on, man. You wasn't supposed to pick that one.
Jak nie powinienem wybrać? Przecież widziałem, że to masz. No i widzicie, wygraliśmy pięćdziesiąt dolarów. No i kolejny poziom.
One more? Come on, man. You in for one more?
Jest do wygrania sto dolarów. Oczywiście, jeśli nie zgadniemy, to te sto dolarów tracimy i musimy jemu dać te sto dolarów.
Hey, look. The ball is right here. Or is it? Dun, dun, dun.
Ta, ta, ta. No i teraz będzie... Się nie będę wczuwał za bardzo w te kubeczki, bo chodzi mi o to, żeby wam pokazać po prostu mniej więcej, jakie są minigierki. No i teraz się zagapiłem.
Where's the ball, man?
Się zagapiłem i teraz nie wiem, muszę strzelać. Dobra, strzelam, że będzie e, tutaj.
There.
U, no niestety.
Nope, the trick is to watch the cups while I move them.
Tam to zrobił. No nic, zagapiłem się, to moja wina. Niestety. No i przegraliśmy sto dolarów tym, w tym sposobem.
Oh, you were so close last time, man.
Dobra, czas przejść do następnej minigry.
You wanna go again?
Yy, w którą yy, to właśnie to jest kolejna minigra, która, która jest taka o tematyce hazardowej. Jest to właśnie jednoręki bandyta. Możemy sobie wejść do baru, zagrać w, jednego, w jednorękiego bandytę. dziesięć dolców kosztuje zakręcenie łapką. No właśnie, w ten sposób. No, po prostu jednoręki bandyta. Siedzimy przy automacie i kręcimy, aż nam coś wpadnie. Tak szybko się nie spłukamy, o, trafiliśmy pięćdziesiąt dolców. Jeżeli on nie idzie, no to możemy się oczywiście napić <laughs> przy barze. Albo, albo jeżeli nam idzie, możemy się napić piwka po srogiej wygranej. Fajne jest to, fajne jest to, że możemy sobie też muzykę w barze zmieniać. Może tak, może nie tyle, że zmieniać, co zhaczyć możemy muzykę, co nam daje kolejny utwór. Ale czas na kolejną minigrę, która jest moim zdaniem chyba yy, kurczę, najfajniejsza, najbardziej mi się podoba. Słuchajcie się w tą muzykę. To jest to Cash Run. No coś, coś pięknego. No, ja mogę w tą minigierkę grać i grać i grać i kolejne, kolejny raz przychodzić w to samo miejsce. No to jest po prostu kosmiczna.
No i ten klimat taki, biegamy sobie, niby zbieramy tylko jakieś coinsy, czyli przy-, przebiegamy, można powiedzieć, przez, przez checkpointy i tak dalej, przeskakujemy przez płotki. No ale to jest, kurczę, no, no, to ma swój urok jakiś w sobie. Może dlatego, że właśnie mamy już swoje tam jakieś tam lata i Pegasusa, erę Pegasusa, Commodore Atari za sobą i właśnie może dlatego takie gierki mnie urzekają. Bo młodsi gracze mogą tego, tego może tak nie, nie wiem, nie, nie odczuwać, może, mogą tego nie łapać, tego klimatu, ale dla mnie to jest naprawdę yy, jedna z fajniejszych rzeczy w, w, w Watch Dogsie w ogóle, te, te klimaty retro zawarte właśnie. Coś podobnie jak właśnie Wolfenstein New Order, yy, w którym to twórcy zawarli jakby element starego Wolfensteina trzy D.
What's the rush?
Takie smaczki, takie smaczki właśnie, no, nadają uroku na pewno tytułom w obecnych czasach. Jest, zdążymy za chwilę do końca dobiec. Prosta gierka, biegniemy do przodu, zbieramy, unikamy tych, tych czaszek, bo one nam zabierają czas, no jesteśmy na mecie. Jesteśmy na mecie, mamy czas, oczywiście te, te cash runy są w różnych miejscach na mapie, możemy sobie w różnych y, miejscówkach biegać. No jeszcze wam chciałem pokazać, znaczy pokazać, zapowiedzieć coś, co będzie w przyszłym materiale. Tak zwane cyfrowe odloty.
What we got here is digital trips use audio waves mess with your head and alter your reality.
Więc mamy tutaj cztery takie jakby zabawy. Skakanie na kwiatkach, Madness, czyli wściekły, wściekły samochód, w którym jeździmy, rozwalamy to, co nas, to, co spotkamy, Spider, pająk i no i oczywiście Alone.
Try one. See what's through the looking glass. I got some music for you like. You good behind the wheel?
Ale to będzie w kolejnym materiale, który dla was przygotuję już wkrótce.
A pro? You are in.
Mam nadzieję, że będziecie z nami. Tym razem, tymczasem trzymajcie się, hej i do następnego.